Urządzenie Cook4me od Tefala to prawdziwy raj dla makaroniarzy. W tym szybkowarze można przygotować naprawdę liczne makaronowe przepisy dosłownie w kilka minut. Tu wypróbujemy bardzo szybkie spaghetti z serem camembert i łososiem. Co trzeba zrobić, aby otrzymać danie? Przygotować składniki, pokroić je, a następnie po prostu wrzucić do urządzenia razem z wodą i surowym makaronem. Listę składników możemy sprawdzić na ekranie, możemy także zważyć je w urządzeniu, jeśli będzie to konieczne. Na ekranie również zobaczymy krok po kroku, co należy robić. Podpowiedzi są krótkie i czytelne. Tak wygląda nasze spaghetti tuż przed gotowaniem. Kuk już się nagrzewa, no i niebawem będzie gotowane. A tak wygląda nasz makaron po kilku minutach.